Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Robert Jeziorowski, przedstawiciel firmy AGROAS. Znajdujemy się w miejscowości Bytom w województwie śląskim 8 listopada 2022 roku. Za mną plantacje produkcyjne kukurydzy pana Stanisława i jego synów Tomasza i Krzysztofa. Panowie w lutym tego roku wybrali dwie czołowe, jedne z najlepszych odmian z portfolio firmy AGROAS. Jest to ES Broadway hodowli Lidea i DKC 3400 hodowli Bayer. Plantacje wysiane na areale 35 hektarów. Przede mną ES Broadway, odmiana typowo ziarnowa, rośliny wyższe, VO270, ziarno typu dent, kolba typu flex. Rośliny przez całą wegetację były bardzo zdrowe, o dobrym stay greenie. Dzisiaj możemy potwierdzić również bardzo dobrą odporność na wyleganie tej odmiany. Plantacja założona od 1 do 5 maja w ilości 86 tysięcy nasion na hektar. Co warto podkreślić, ES Broadway w swojej grupie średnio późnych odmian był numerem 1 w Coboru w 2021 roku. Między innymi przez to padł wybór na tą odmianę. Po drugiej stronie znajduje się kukurydza DKC 3400, odmiana zdecydowanie niższa, jak na typową ziarnówkę przystało, VO240, czyli grupa średniowczesna. Kolby również pięknie wykształcone, ziarno typu dent, kolba typu fix. Rośliny przez całą wegetację bardzo zdrowe, o bardzo dobrym stay greenie. Warto nadmienić, że odmiana DKC 3400 nadaje się na gleby mozaikowate. Potwierdza się tu również bardzo dobra genetyka, jeżeli chodzi o odporność na wyleganie korzeniowe i łodygowe. 10 listopada nastąpi zbiór tych plantacji. Sprawdzimy, jak wyglądało plonowanie. Klient przygotowany jest również na rozkład resztek pożniwnych. Tutaj widzimy nazwę produktu. Jest to Fundamental, produkt biologiczny dostępny w naszym portfolio, czyli w firmie AGROAS. Co możemy osiągnąć, stosując ten produkt? Po pierwsze, rozkład resztek pożniwnych, czyli szybszy dostęp do składników z rozkładu tych resztek po kukurydzy, polepszenie czy rozluźnienie struktury gleby oraz na zasadzie szczepienia osiągniemy również zapobieganie szeregom patogenów, jak choroby podsuszkowe czy fuzariozy, co w plantacjach pszenicy ozimej wysianych tutaj po tych kukurydzach, bo to nastąpi, jest bardzo ważne. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Robert Jeziorowski.